Throw your stuff away. Don't hesitate. Don't be scared.
Cześć kochani, dzień dobry. Witam was w kolejnym vlogu. Idziemy sobie zobaczyć do naszej Helenki, ale jeszcze raz, bo muszę włączyć światło, nic nie będziecie widzieć. Idziemy sobie do naszej Helenki zobaczyć, jak tam, bo ja ją cały czas od rana obserwuję na kamerze. Teraz mamy godzinę trzynastą. Zobaczcie. Tutaj względny spokój. Musieliśmy, tak pierwsza rzecz od razu wam mówię, musieliśmy tutaj zrobić taką bramkę, e, dlatego że Helenka już trafiła wczoraj do boksu i tak strasznie wściekała się, ponieważ tam stała Maniutka cały czas koło niej. I ta Helena tak strasznie się, słuchajcie, wściekała, że waliła, waliła w płot, waliła, aż w końcu rozwaliła bramkę razem z zasuwką, wszystko po prostu poleciało. Więc żeby tam jej nikt nie denerwował, żeby tam nikt nie podchodził, musieliśmy zrobić tutaj taką furtkę jakby na ten korytarz, żeby, no żeby jej tam po prostu nikt nie wkurzał już przed tym porodem, żeby nie rozwalała tego płotu. Muszę tutaj zamknąć, bo Maniutka się już tutaj czai. Z Maniutką, kochani, jest sytuacja taka, że gdyby ona nie latała cały czas i nie panikowała, to generalnie kozy już dawno by ją zaakceptowały i jak widzicie, jest spokój. Wszystkie kozy sobie tam e, zajmują się swoimi sprawami, sobie leżą, a Maniutka gdzieś tam osobno. Tutaj sobie widzę sianko podskubuje od, od Blanki podkrada. Także generalnie wszystko jest ok. No ona ma respekt, no wiadomo, że ma respekt przed innymi kozami. Tutaj tak naprawdę największą winę ponoszę ja za tą sytuację, dlatego że no za długo po prostu Maniutka była tylko i wyłącznie ze swoją mamą i ona, wiecie, dopóki była ze swoją mamą w boksie, no to była chojrakiem, co to nie ona, i się tam stawiała i nawet potrafiła walić w płot. Natomiast jak już się okazało, że ona musi iść do tego stada, no to już troszkę zmiękła, wiecie jak to jest. Początek pokażę wam, jak się mają nasze maluszki wczorajsze od czarnej, nasi chłopcy malutcy, którzy sobie leżą. <laughs> Cześć czarnuleczka, cześć kochana mamusiu. Czarna to jest bardzo dobra mamusia, kochana. Zobaczcie ślicznoty. A one są bardzo silne, te chłopaki. Tak, kochana, twoje dzieci. Ja nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, no bo światło jest słabe.
Staram się z tej strony może. Cześć, chłopaku. Ona takie czarne jak smoła, że nic nie widać. <laughs> Dzień dobry, chłopczyku. Śliczny. Dobrze się, słuchajcie, tutaj wszystko jest ok, one są silne. Same już sobie generalnie radzą z cyckiem. No jeszcze dla pewności oczywiście co jakiś czas je przystawiam do cycka, żeby mieć pewność, że są najedzone, ale słuchajcie, brzuszki pełne, ani nie płaczą, ani nic się nie dzieje złego, więc radzą sobie. Czarna ma przepiękne wymię. Ma dużo, dużo ładniejsze wymię niż um, po pierwszym porodzie. Super, jestem bardzo zadowolony. Także tutaj jest wszystko ok. Zostawiamy na razie mamusię, świeżo upieczoną, wczorajszą. I idziemy do Helenki, bo tak jak wam wspomniałem, Helenka już trafiła tutaj do osobnego boksu. Cześć, Helenka. Cześć, kochana. Ponieważ Helenka już jest dzisiaj trzeci dzień po terminie. No spodziewam się, że dzisiaj już urodzi, ponieważ jest bardzo niespokojna. W ogóle się nie kładzie, tylko cały czas chodzi. Słyszę na kamerze co jakiś czas, że pobekuje. Także no myślę, że coś tam się zaczyna dziać. Daniel właśnie pojechał po owies, bo dzisiaj w ogóle z, zgniótł mi w gniotowniku ostatni owies, jaki mieliśmy. I tak się stresowałem, jak on wyjeżdżał. Mówię, no pewnie znowu będzie tak, że akurat jak pojedziesz, to zacznie się poród i znowu będę z tym sam. Ale on powinien już lada moment wrócić i na razie wszystko jest okej. Ja bym chciał do niej wejść i w ogóle zobaczyć właśnie tył, jak wygląda, bo tak no z przodu to niewiele można wywnioskować. No czekaj, czekaj. Nie bój, kochana. No, jak wiecie, nasza Helenka jest dzikusem. No i tu może być problem, bo zobaczcie, ona cały czas ucieka. Nie bój, Helenko, nie bój. Chodź, misiu. No przecież pancia znasz już, rok czasu jesteś u nas. To już nawet Latusia się do nas super przyzwyczaiła i e, słuchajcie, musiałem e, z latę, musiałem zdoić trochę mleka, ponieważ te dwa klocki nie były w stanie tam po pierwszej dobie wypić wszystkiego i mówię, zdoję sobie trochę tej siary, ponieważ i tak ma no, nabrzmiałe strzyki, więc zdoję sobie trochę tej siary, no na wszelki wypadek jakby, no, to, no, no na wszelki wypadek po prostu, żeby tam nie krakać już, że coś się wydarzy i sobie zamrożę. I słuchajcie, myślałem, że to będzie jakaś katastrofa z tą latę, że ona w ogóle mi nie stanie, że będzie, wiecie, uciekać, kopać i, i świrować i tak dalej, sądząc po jej zachowaniu. Natomiast byłem w ogromnym szoku, bo w ogóle ona sobie spokojnie stała, na chillaucie, zero kompletnie jakiejś paniki. Także super, no z Helenką obawiam się, że może nie być tak kolorowo, no bo ona jest takim, od samego początku jest takim większym dzikuskiem, no ona nie, nie ma kompletnie zaufania do człowieka. One są, słuchajcie, z takiej hodowli pochodzą e, i zarówno Helenka, jak i Latę, w której no ewidentnie człowiek nie miał za dużej e, roli. Człowiek im się kojarzy tylko i wyłącznie z tym, że przyjdzie i da jedzenie i wodę e, i to tyle. I one nie znają takich rzeczy jak nasze kozy, e, żeby tam się podchodzić, miziać i tak dalej. One w ogóle kompletnie sobie z tym człowieka nie kojarzą, mimo to, że słuchajcie, no już rok czasu, ponad rok czasu są z nami Helenka i Latę. Ale widzę, że teraz zauważyłem, że ma strzyki. Ja wam zrobię może troszkę w programie zbliżenie, nie wiem, czy zobaczycie to tam, ale ma już strzyki takie dosyć nabrzmiałe, więc no Myślę, że dużymi krokami się to zbliża. No Latusia, nie trzymaj nas już dłużej, kochana, w niepewności, bo to już trzy dni po terminie. <laughs> Ja, słuchajcie, już nie pamiętam, kiedy się ostatnio wyspałem, bo odkąd się zaczęły porody, to już chyba półtora tygodnia mają te dzieciaczki Basi. I ja od półtora tygodnia, słuchajcie, nie przespałem całej nocy. Ponieważ ja mam co godzina nastawiony budzik i patrzę się na tą kamerę non stop. No wiecie, jakie to jest spanie, jak co godzina się budzicie. No to no, żaden to odpoczynek, <laughs> więc ja, słuchajcie, w dzień jestem tak naprawdę nieprzytomny i zmęczony. Jeszcze mnie w ogóle złapało zapalenie ucha, przewiało mnie, bo u nas jest obrzydliwa pogoda, jak widzicie na, jak widzieliście pewnie na przebitkach na, in, na intro. Strasznie szaro, buro i ponuro, bardzo duże mrozy teraz u nas są i wiatry, te wiatry są po prostu najgorsze, bo ja jestem w ogóle bardzo podatny na przewiania, nie wiem z jakiego względu, z jakiego powodu. I po prostu jak już jest taki wiatr, to ja już, to ja już wiem o tym, że ja będę przewiany. No i niestety przeważnie się tak kończy, także jeszcze oprócz tego zmęczenia i stresu związanego z porodami, to jeszcze mi doszło bolące ucho, bo mnie po prostu przewiało. No ale nic, no jakoś, jakoś to wszystko damy radę ogarnąć. Już na szczęście półmetek mamy ze sobą. Zostały do porodu tak naprawdę razem z Helenką trzy kozy. E, także no, no damy radę. No ona, słuchajcie, nie da mi sobie tam zobaczyć tyłu, bo widzicie, no ona jest od razu spanikowana i się odwraca do mnie przodem. No nie bój, Helenka. No, widzicie, dopóki nie jestem w środku, dopóki jestem za bramką, no to jest okej, no nawet przyjdzie, żeby ją dotknąć, nie jest tak źle, ale jak już się wejdzie do boksu, no to jest dużo gorzej. A tu łobuzy co robią? Co tu robią moje łobuzy, kochane? <laughs> Bożenka! Siemano, Bożena! Świętopełk! I Grażynka, ty czorcie jeden. Ty czorcie jeden. To są, słuchajcie, one są tak kochane i takie śliczne moje kochane pierworodne pery. O, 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 o. Znowu. Znowu akcja Świętopełk, ty samcu jeden. Świętopełk. <laughs> Znowu musiał pokazać. Bożenka to taka pchełka malutka skacząca wszędzie. Bożena. Bożenka. Oj, oj, oj. A ten się tu sadzi, a ten się sadzi tu. Mały Świętopełk. Czy ty będziesz miał rogi, czy nie będziesz miał, dzieciaku? I Grażynka się tutaj wspina. Wspina się to moje łaciate szczęście. <laughs> Ojejku, ojejku, moje słodkości kochane. Ja wiem, że wy też, kochani, lubicie patrzeć na te słodziaczki, więc dlatego wam je teraz bardzo dużo ich wam pokazuję, no bo to jak można, jak można na nie nie patrzeć, jak można nie czerpać przyjemności z tego widoku, jak to jest takie śliczne. Tutaj klocuszki od lata rosną, tłuścioszki. Mleczka mają pod dostatkiem, Latusia na szczęście ma super fajnie dużo mleka. Także tu jest wszystko ok, rosną, są takie, takie dostojne, one to są takie grubaski, się śmieję, że nawet nie za dużo mają energii na to, żeby jakoś skakać, one bardzo dużo śpią, takie brzuszki pełne, że takie śmieszne kluski nasze, te chłopaki.
I tutaj idziemy jeszcze do tych naszych słodziaczków, jak już jesteśmy na obchodzie. Siema. Cześć, bratku. I jednak dziewczynka została bergamotką, słuchajcie. <laughs> Bergamotka do niej bezwzględnie pasuje najładniej. Jest śliczne imię jak dla niej. Także bratek i bergamotka. <laughs> Muszę wam je pokazać bliżej, bo to przecież trzeba pokazywać takie śliczne <laughs> piękności. Hej, hej. Cześć. Bergamotka. No dobra, kochani, e, sprawdziłem, wszystko jest na razie ok. Na razie wygląda na to, że jeszcze nie ma żadnych bóli. E, ta Helenka, widzicie tam ją z tyłu, ona skacze. No bo ona jest też taka trochę zdenerwowana, że, ją, że, że my ją zamknęliśmy w tym boksie. No ale było, byłoby to po prostu strasznie niebezpieczne, gdyby ona tutaj została ze wszystkimi kozami, bo to jest pierwiastka, ja nie wiem, kochani, jak ona zareaguje i może być tak, że wiecie, urodzi i zostawi te dzieci na pastwę innych kóz, te koźlaczki, więc no, no nie, no musi być osobno, to jest, to jest pewne. Dobra, kochani, nic się tam na razie jeszcze takiego nie dzieje, więc ja spokojnie mogę jeszcze wrócić sobie na chwilę do domu. Na szczęście chyba Daniel zdąży wrócić do jej porodu, więc obym nie był sam. No i co? No trzymajcie kciuki, kochani, na pewno dam wam znać, jak się coś zacznie. A kolejna w kolejce jeszcze wam powiem teraz na szybko, że jest Luna. I Luna ma termin za trzy dni. Także zobaczymy, czy Luneczka będzie równo z terminem, czy, czy też przenosi, czy może przed terminem, no zobaczymy. Zobaczymy sobie jeszcze, zerkniemy na jej wymię, jak wygląda. No, jeszcze tutaj nie jest tak mega nabrzmiałe, więc myślę, że jeszcze dziś, jutro możemy się tutaj nie martwić. Tu jeszcze chyba nie będzie tak szybko porodu. Myślę, że to wymię jeszcze, jestem pewien wręcz, bo wiem, co było w zeszłym roku, że to wymię jeszcze będzie dużo pełniejsze, zanim przed porodem się zrobi. Tutaj słodziaczki sobie śpią z mamunią. <laughs> Dobra, kochane, zostawiam was. Potem do was przyjdę. Kochani, mamy godzinę już osiemnastą po osiemnastej. E, ja wam montowałem poprzedniego vloga. I cały czas patrzyliśmy na kamerze, mamy włączoną kamerę cały czas. Widzę, że już się chyba zaczynają porządne skurcze, e, bo cały czas się e, Helenka kładzie i wstaje i grzebie w ściółce. Także już jest konkretnie. Co tam, kochana? Jak misiaczku? Więc myślę, że generalnie akcja porodowa się zaczęła na dobre, ale zobaczcie, jak nas przeciągnęła. Od rana już coś było widać i dopiero teraz godzina po osiemnastej. Coś jest bardziej tak już, że jesteśmy pewni, że się zaczyna.
Bardzo długo, no. Ale pierwiastki tak potrafią właśnie długo, dosyć dużo szybciej pokazywać to. No bo wiecie, one nie wiedzą, co się z nimi dzieje, więc są już takie zaniepokojone dużo, dużo szybciej, no nie? Ja już sobie tutaj do niej wejdę, żeby ona troszeczkę się przyzwyczaiła do mojej obecności, żeby potem nie było nagle szoku, jak już będzie rodziła, no nie? Że, że ja tutaj jestem. Więc chcę, żeby ona jeszcze ze mną pobyła, że jest okej, że ja tutaj jestem. Tak, misiu. Ja sobie tutaj kucnę i spróbuję wam pokazać, jakie jest zachowanie tuż przed bólami partymi kozy. Może się uda, jak się nie będzie za bardzo stresowała. No, wszystko będzie dobrze, misiaczku. Wszystko będzie dobrze, misiu. Wszystko okej. Damy radę, kochanie. Nie bój, nie bój, misiu. Będzie dobrze, misiaczku. Mówię ci. Pancio jest. Damy radę. Damy radę, kochanie. Mamy to, kochani. Urodziła się pierwsza kuska. Dziewczynka. Dosłownie przed chwileczką zdążyłem ją troszeczkę osuszyć. Na szczęście Helenka od razu ją wylizuje, więc to dobry znak. No i czekamy dalej, kochani. Za chwilę powinno się urodzić kolejne. No kochani, nie wiem, jak to będzie widać, ale prawdopodobnie roz-, jak wam rozjaśnię, to będziecie widzieć, że trzy. <laughs> No i to prawda, są trojaczki na chwilę obecną. Są dwie kuski i koziołek. Ale Helenka jeszcze nie wstała po ostatnim, po ostatniej kusce. No i czekamy, mamy nadzieję, że już będzie łożysko, że już nie będzie czwartego. Chociaż Daniel twierdzi, że może być czwarte.
No, tak myślę.
Ja jestem, szczerze mówiąc, trochę przerażony, jeżeli miałoby być aż cztery, bo... No ciężka sprawa. Chociaż, patrz, ale ona ma parcie trochę.
To nie na łożysko takie parcie.
No, idzie czwarta. Jezu. Idzie czwarta. Helenka, ty zwariowałaś, dziewczyno.
Albo łożysko.
No.
Jest worek na razie, nie wiadomo jeszcze. Nie no, proszę was, trzymajcie kciuki, żeby było łożysko, że już nie, już czwarte nie.
Nie, to już nie będzie. To już nie będzie, jak worek idzie.
Dobra, kochani, zaraz wam damy znać co i jak. No kochani, mamy pierwsze przystawianie do, do cycka, które nie było dos-, które nie było łatwe, było dość ciężko.
Skomplikowanie.
Skomplikowanie, bo no pierwiastki no nie wiedzą, o co chodzi, jak się tam coś im próbuje grzebać przy strzykach, przy wymieniu. Więc nie obyło się bez kopania, bez paniki, bez uciekania i bez próby położenia się. E, Ale na szczęście, wiecie, no w jedną osobę byłoby to praktycznie niemożliwe, niewykonalne przy takiej pierwiastce upartej jak Helenka.
Niewykonalne.
Natomiast no udało nam się poprzestawiać, wszystkie się po troszeczku... Co ona tak się prostuje?
Prze.
Prze troszkę?
Mhm.
Może łożysko. No właśnie i dążę do tego, że troszkę, po troszku się wszystkie napiły siary. Strzyki były też zaczopowane. To też się czasami zdarza. Jak jest gęsta siara, to strzyki są zaczopowane i trzeba te strzyki, to, to jest bolesne prawdopodobnie nawet dla kozy, więc te pierwsze takie, wiecie, strzyki, strzyknięcia trzeba zrobić palcami, no niestety to będzie szło ciężko, ale trzeba te strzyki odczopować, żeby te maluchy miały już normalną siarę.
To leciało jak smalec normalnie.
Tak, takie bardzo gęste, no to takie zaczopowanie jest. To się mówię, to się często zdarza, jak jest taka bardzo gęsta siara. Ona ma mega gęstą, jakby taka śmietana normalnie, tak, tak, tak.
No. Jak kisiel.
No ale się, ale się tam już to napiły troszkę i teraz czekamy, aż Helenka urodzi łożysko. No i będziemy jeszcze raz wszystkie przystawiać, żeby się jeszcze raz napiły na, na noc, znaczy na noc. No już mamy
Pora się położyć, jest, nie wiem, w pół do drugiej albo druga.
pewnie jakoś tak już jest, <laughs> słuchajcie, bardzo długo to wszystko trwało. W sensie ona jako pierwiastka dużo szybciej zaczęła panikować, stąd też no, my już czekaliśmy i czekaliśmy i czekaliśmy, aż poszliśmy do domu, bo ja, jak wam mówiłem już wcześniej, mam przewiane ucho, więc już po prostu tutaj nie wytrzymywałem. Mówię, no nie, nie ma sensu, żebyśmy tutaj siedzieli. I poszliśmy sobie do domu, patrzyliśmy cały czas na kamerę, no i słuchajcie, dwunasta w nocy, w końcu zaczęło się parcie, no i, i, no i tak ten poród. No i potem jak już od, od pierwszego to szybciutko poszło, no nie?
Poszło, no fajnie, dwadzieścia minut.
Tak. No i generalnie poród bez, bez problemu tak naprawdę. Wszystkie szły dobrze, wszystkie szły przodem, nic nie było podwinięte. Elegancko tak naprawdę bez, bez pomocy sobie poradziła. No tam wiadomo, trzeba było asekurować, żeby, no żeby zadbać o to, żeby były wszystkie oczyszczone odpowiednio i tak dalej. Natomiast generalnie ładnie poród przebiegł bez większych komplikacji. Właśnie Helenka wstała. <laughs> Dobrze.
No twoje.
No twoje trojaczki. <laughs> I aha, i dwoje chyba mają dzwonki, tak?
No.
Dwa koźlaczki mają dzwonki. Jeden koziołek i jedna kuska mają dzwoneczki po mamusi. No dobra, kochani, no to my czekamy dalej na, na łożysko i potem jeszcze, nie wiem, czy się odezwiemy, czy się nie odezwiemy. Będziemy się jeszcze odzywać?
Może, może, może nie wiemy.
Nie, no to dobra, to kończymy w sumie właściwie tego vloga, no bo co tu, co będziemy wam jeszcze, <laughs> na pewno będzie wszystko dobrze, nie ma co. Także kończymy, dzięki, że byliście z nami, jesteśmy mega zmęczeni, także też chcemy, żeby jak najszybciej ten, to łożysko oddała, przestawić je jeszcze i położyć się trochę spać, <laughs> bo rano trzeba lecieć i znowu je przestawiać.
O szóstej.
No, bo nie będzie ona chętna jeszcze długo na razie, z tego co widzę po jej zachowaniu, żeby samemu stanąć i je karmić, to, to tak łatwo nie będzie.
No.
Dobra, kochani, trzymajcie się ciepło, dzięki, że jesteście. Pa, pa.
Pa.
Throw your stuff away. Don't hesitate. Don't.